Kurpie to region etnograficzny, który leży w północnej części Mazowsza. W przeszłości rosła tu gęsta puszcza zwana Zagajnicą lub Puszczą Zieloną. Naturalne warunki krajobrazu i uwarunkowania historyczne sprawiły, że zrodziła się tu niezwykle bogata kultura ludowa. Mieszkańcy puszczy trudnili się rybołówstwem, obróbką drewna, tkactwem, wyrobem smoły i węgla drzewnego oraz flisactwem. Do początku XIX wieku pracowali w puszczy także bartnicy. Z czasem, gdy wykarczowano puszczę, rozwinęło się tu rolnictwo, ale do dziś przetrwały na Kurpiach relikty dawnych wierzeń i obrzędów związanych z lasem. Jednym z nich jest wypiek figurek z pieczywa zwanych byśkami i nowymi latkami. Pieczono je od Bożego Narodzenia po święto Trzech Króli. Przełom roku był szczególnym czasem w życiu człowieka i przyrody. Starano się na wiele sposobów zapewnić sobie dobrobyt w gospodarstwie i zdrowie w rodzinie. Wybitni badacze kurpiowskiej kultury Adam Chętnik i Jacek Olęcki uważali, że wypiek pieczywa obrzędowego był ważnym elementem ludowych praktyk magicznych i wierzeń związanych z cyklem życia człowieka i przyrody. Zwyczaj wypieku byśków i nowych latek zachował się na Kurpiach do teraz, choć zanikła jego magiczna rola. Dziś piecze się byśki przez cały rok. Często można je kupić podczas festynów i ważnych wydarzeń na Kurpiach. Byśki i nowe latka są symbolem kurpiowszczyzny i stanowią ważny element niematerialnego dziedzictwa kulturowego regionu.
Będziem, Staśku, byśki robić, aś mąki przywiózł?
A mamy w sianie.
To idź przynieś.
To przyniosę.
Przyniosłem razowej żytni.
Dobrze, bo u nas to zięcy robili z takiej zytnej, z pytlowej.
A, bo tutaj to młyny u was były w Kadzidle, a u nas w Miesięcu to z takiej razowej robili i robią, bo w zarnach mielą.
Mhm.
To jak?
To co, zrobimy może z takiej zniesanej.
No to zrobię.
Trochę wsypsiem tej zytnej.
To trochę tej pitlowej.
O.
To takie będą bielsze, bo tak z tej razowej to będą takie za ciemne.
Tak, będą trochę ładnie, gładce.
To tej ile? To tej też taka garść. Tak.
Tak.
Jeszcze?
No może jeszcze trochę wsyp. I ja zaraz wody kruzycek przyniosę. Wszystko ci wlecę.
No tak.
Co jeszcze przynieść?
Zobaczymy, jak tutaj będzie. Bo tak jak będzie za rzadkie, to nie zrobimy.
To nie da rady, nie będą chciały te byśki stoić.
<laughs> No jeszcze chyba trzeba.
Może będzie.
Może, jo.
To gnieć teraz?
No teraz trzeba ugnieść. Teraz będzie koszula mokra.
Tak, tak. Tak babcia moja mówiła.
<laughs> Nie, u nas to tak było, że jak mama mówiła, że gnieć ta, zaraz koszule będą mokre.
Tak.
To będą dobre byśki.
Się kosula do pleców przyklei.
No. <laughs> A u was też chyba to samo, nie?
No, u nas tak samo, tak.
Jo.
Babcia zawsze przed Bożym Narodzeniem rozcyniała właśnie, gniotła te ciasto i robili byśki.
No.
A cała kopuńka chodzi.
Z tej razowej to trzeba mocno wyrobić.
Mocno, tak, mocno wygnieść.
Bo to... No bo już kosula taka wilgotna już się zrobiła. No to trzeba ugniatać mocno.
No to może i będzie.
Dobry.
Myślę, że będzie dobre.
Tak? No. No jo, bo jeszcze trzeba w ręku tak.
Jeszcze później w ręku trochę będziemy przegnietać.
W ręku tak wygniatać.
To myślę, że będzie dobrze.
Przyniosłem pieprzu do tych byśków, żeby ślepy nie były.
Dobrze, Stasiu, to teraz urżij po kawałku ciasta i będziemy robić.
No. To tyle, tak.
Może być takie, tak.
Oj, ja to tyle.
A resztę ja zazinę w ściereckę, co by nam nie obsychało.
O ja.
I teraz może zrobimy co?
To co będziemy robić?
Może koniki zrobimy.
O.
Zrób ty swojego konika. I ja to tak samo. I zobaczę, które będą ładniejsze.
U was tylko koniki robili, u nas te różne, nie?
Nie, nie koniki różne robili, ale dzisiaj zrobimy po koniku.
Aha.
I bo babcia moja to zawsze mówiła, że konik to jest taki bardzo ważny zwierzak na Kurpiach. To tak jak Mercedes dzisiaj.
No. No ja, tak, tak i w polu, i wszędzie, i do woza, to także.
Tak. Tak, to całe bogactwo i musiał być konik, bo
To, no jak w gospodarce nie było konia, no to było słabo.
to licha gospodarka była.
To dlatego u was wszędzie te konie lepsili.
No tak, tak.
No.
I trzeba jeszcze przegnieść trochę te ciasto.
No tak. Ja to się nauczyłam od swojej mamy, bo zawsze jak w sobotę więcej nie ma czasu, to chleb zawsze piekła. A byłem taki mały chłopaczek, to żebym nie przeszkadzał, żeby mu ognia nie wywalił, no to dała taki, urwała taki kawałeczek tego ciasta i żebym miał zajęcie, a w tam czasie zagniatała, przyciniała ciasto do chleba.
Ciasta. No.
Ale pokazała, jak zrobić takiego byśka, bo tak to by dała, no to bym nie wiedział, jak to, od czego zacząć.
No. O co chodzi? Tak.
Tak.
No, moja babcia tak samo. Mówiła zawsze, że trzeba trochę tak rozplanować, żeby starczyło ciasta i na nogi, i na ogon, i na głowę. No i takie, co ten koń najważniejsze miał, prawda? Bo jakby zabrakło na nogę jedno, to by było niespecjalnie dobrze.
No ja to wtedy.
I tak, koń ma ogon taki trochę, żeby mu zwisał. No. No i usy trzeba mu zrobić.
Nie, to mama mówiła, jak taki musi zrobić nogi grubsze, żeby taki postawny był, taki ciągliwy.
A, tak.
Żeby tego, bo wtedy jo, i do pługa dobry, i do woza.
Do gospodarki dobry. Tak jest.
No i bardzo ważna rzecz, to trzeba mu zrobić grzywę.
U was to tak z tej pitlowej to takie gładkie, ładne, takie zawsze. A u nas to tak razem z tymi otrębami to tak.
Takie chropowate trochę.
Jo. No. I wtedy i ciemniejsze są. Tak.
No tak, tak. I te ocy mu zrobić z pieprzu, ziarenka, bo kiedyś to zbierali różne nasiona. Tam jeszcze jak babcia była młodą, to mówiła, że pieprzu to by było szkoda nawet na ocy dla zwierzaków.
A to jest z czegoś jeszcze innego robi.
Tak, to tam od różnych roślinów zbierali te nasionka i robili ocy. A później patyckiem dziurki zrobili w nosie i trochę takie z buzie mu tutaj zaznaczyli. No i popatrz, jaki koń.
Ajo. A, ładny konik. No, takie.
Można zaprzągać do woza.
Ajo. Jest. No to tutaj zrobię.
No.
I tak wtedy, jak zrobili w domu, jak tak tych byśków, a było nas trochę w domu, to wtedy tak, jak gdzieś tam przy tym chlebie mama postawiła i upiekły się, to tak, się bazili mi tak, który mocniejszy. <laughs> To tak później, to ucho oderwane, a to noga.
No. No tak, tak, bo to ciasto jak się upiecze.
<laughs> I tak, i było wtedy radośnie w domu. No i
Niech sobie w parze pojadą. Staśku to zrobili po koniku, a może teraz bym zrobili po jelonku, takie zwierzęta z puszczy.
No dobrze.
I te jelonki to właśnie są mało tego, że ładne zwierzęta, to i nie są szkodnikami, bo lisa nie robili, bo kury wynosił, albo zilka. Też nie robili. Jelenie to takich ogona to prawie nie mają. Taki tylko tam trochę znak. No ale nogi trzeba.
A najbardziej to dostojne rogi,
No, takie.
bo potem się poznawało to jelenie. Dobrze, trzeba go wyrobić. Rogi dostojne.
Zawsze robiłem takie jak najgrubsze, bo jak się później bawiliśmy w domu, to żeby rogi szybko nam nie pospadały.
Tak.
<laughs> Bo to takie jak porobili, no to wtedy tam nie, który silniejszy.
Jeleń. O, większy od konia. To im więcej ciasta, to i mamy i leśny zwierzak, i gospodarski.
Jo. I domu.
No to bysiek to może być. Może mało podobny do zieziórki, ale będzie się nazywać bysiek.
Ja to... Burki to mają.
No moja zieziórka gotowa.
Może.
O, siedzi. I gospodarskich trochę. Konie dwa, jelenie, zieziórki, barany i kozy. Staśku, to jeszcze tutaj tego ciasta trochę mamy. To zrobimy po nowym latku.
No.
Więcej ciasta potrzeba na nowe latko niż na...
No, na nowe latko to dużo więcej wychodzi.
Tak. Podzielimy się na pół i będziesz się swoim gospodarzył, a ja swoim.
Tak.
Trzeba najpierw zrobić taki wałek, krążek. Najpierw trzeba go połączyć ze sobą. O. Później dwa jeszcze kawałki, bo ten pastuszek musiał na czymś usiąść, prawda?
No tak, tak.
O. Jeden. Tak, jak człowiek, to i głowę musi mieć. O, i teraz popatrz. U nas się robiło tak. Tak. To siedzi sobie. I oko.
Oczy. I teraz jeszcze się robi taki cienki sznureczek, trzeba uwałkować z tego ciasta. I ten sznureczek zakładamy tutaj temu pastuszkowi, bo on musi być przygotowany na wszelkie czynności. No. I tym sznureczkiem opasujemy go. Tak.
Teraz robię kozicę pastuszkowi. Tak. Kiedyś mówili, że pastuszek bez kozicy to by się nie słuchał ani gąski, ani kury. Że jak brak pogrozić, to musi mieć czym.
To miał czym?
Tak. Ale zawsze mówili, że z brzozy albo z jałowca. I dlatego na jałowiec taki mówił kozica, że pastuszek miał z tego zrobione, aby nie zosilił.
No, moje gęsi już wszystkie są.
Ale na sam pierw trzeba je obgotować, tak, że w gorącej wodzie.
Dobrze, mamy wodę, garnek. Będziesz mi podawał, ja będę obgotowywać i do pieca wsadzimy.
Dobrze.
Żeby się ładne, błyszczące zrobiły i na blachę do pieczenia. I następne teraz. O.
O.
To może gorącej wody wezmę i to gorącą wodą poleję.
Dobra. Dobra, dość. To, Staśku, byśki obgotowane i możemy teraz piec. O, wypaliło się drewno.
To można już wstawiać.
Odgarniem węgle. Tak. Teraz dawaj je tutaj na łopatę i do piekarnika. I niech się pieką. Zamykamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
A co wyście się tak postroili? Co robita?
A my byśki robzili.
Już ta zrobili?
Zrobili i w piecu siedzą.
A w piecu? A nie popaliły się? Trzeba zajrzeć.
Może i nie popaliły, trzeba zajrzeć.
Aleś ta robili same byśki, czy i nowe latka?
Zrobili mi nowe latka.
Bo bez nowego latka nie może być.
Popatrz.
Ładnie się upiekły.
O, ładnie, ładnie.
A złote są. I byśki.
To może je powyjmomy.
I mają kopytka nawet podpalone.
Ale ładne.
To ciony mają dostatek oznacać, to muszą być ładne.
Zieta, wy to może i nie pamiętacie, ale ja to pamiętam, jak to było i z tymi byśkami, i z tymi nowymi latkami. Kiedyś to te byśki się i nowe latka się piekło tylko przed Bożym Narodzeniem, a teraz to tak cały czas prawie się piece, żeby pokazywać młodym ludziom, żeby nie zobaczyli. U mnie w domu to jak matka gniotła ciasto na zacierki z żytnej mąki, bo to pszennej nie było zawsze, to wtedy zawsze po kawałku dostawali ciasta, zrobili sobie byśka. Ojciec jak kładł do kuchni, to tam węgle odgarnął, upsiekł noma i były na co dzień byśki do zabawy, a najlepszej dzieci się cieszyli, jak mogli im rogi poobgryzać wszystkim. A już potem jak były takie starsze, to się je mociło i dawało się zwierzakom tym, co w oborze były. A znowu z tym nowym latkiem to było tak.
Pastusek pasł gąski w pustcy i tam znaleźli go jakieś tam zboje, związali go i zostawili na noc. A to już była jesień i te gąski, patrzcie, jakie były, że obsiadły go tak dokoła, żeby go ogrzać, żeby nie umarł, bo to już było zimno. I on tam przesiedział całą noc, a rano się wyplótł z tych sznurów i przyszedł do domu. Przyszedł do domu i pytają się go, gdzieś był, dlaczegoś nie przyszedł. I on posiada, jak to było. Ale najlepiej to ja bym wam pokazał. Dajcie, mamo, ni tego ciasta od tych zacierków, to ja zrobię. I że to było przed Nowym Rokiem, to nazwali to Nowe Latko. I on ulepszył takie wtedy i ulepszył 12 tych gąsków, a to dlatego, że 12 miesięcy w roku jest i na każdy miesiąc jedna gąska. Jak miesiąc się skończył, to ci obłomano mu to ten dziobek, ci dzieci mu ugryźli, ale to już tak było. No i jedno nowe latko to zawsze noszono najpierw do świętego kąta, bo ono tam wrozyło dobroć, zgodę, zdrowie i wszystko, dostatek, wszystko co najlepsze było.
Dostatek.
Żeby ludzie się nie kłócili ze sobą, żeby byli dla siebie dobre. No i do tej pory tak zostało.
No i tak było. I moja babcia też mnie tak opowiadała. To kiedy już jesteś u nas, to byś nam pomogła wymienić na kapsie tych byśków.
To pomogę woma, tylko to jedno nowe latko to niech zostanie do świętego kąta.
To może ja te drugie to tutaj na kapa.
To staziaj tutaj.
Dobrze. To ja będę woma podawać, a wy będziecie tam ustaziać.
Te to gdzie?
Wymienić, żeby było, bo to tak musi być, żeby było ładnie. I te będą stały tak samo przez cały rok, jak tamte stojały.
Patrz, my więcej zrobili nic było, to jeszcze większy dostatek będzie.
No. No może tutaj się tak trochę
Ale we dwoje robili.
No tak.
zamieściło się. Tak. To te to.
To te to my tutaj, bo one później będą do namocenia.
No i sykownie wisło, popatrz tak.
No może tak być, może być. Ładnie.
Moja mamo, jadą goście, niedaleko są na moście. Oj la la, oj la la, to i hola, oj la la. Oj la la, oj la la, to i hola, oj la la. Sykujcie im cztery sery, boć to ja do kawalerii. Oj la la, oj la la, to i hola, oj la la. Oj la la, oj la la, to i hola, oj la la.